Dzień dobry, dzisiaj Volvo S czterdzieści i patrzymy, jak sprawdzić prawidłowy poziom oleju w silniku. Aby dostać się, musimy podnieść wajchę do góry. Tutaj znajduje się pod kierownicą wajcha. Idziemy teraz, otwieramy maskę i tu znajduje się znacznik. Podnosimy do góry. Pierwsze co mamy, to pokazujemy, że znacznik na samym końcu pokazuje olej, tak jakby nie było w ogóle oleju. Wkładamy drugi raz. Teraz za drugim razem pokaże nam się olej prawidłowy. Ile mamy oleju w silniku. Teraz widać, że jest pod max. Sprawdzanie polega na tym, że trzeba wziąć i dwa razy wyciągnąć. Za drugim razem po prostu pokazuje nam się olej na mierniku. Dziękuję za uwagę.